Ok, tak jak mogliście zauważyć, teraz będę Wam opowiadał o moim ekwipunku. Skromnym, ale myślę, że wystarczającym. Ok, oto ja, a to mój nowy plecak. Jest to Tool Guide Post 65, czyli 65-litrowy plecak. Jest to duży plecak, jest to ciężki plecak, bo waży niecałe 2,5 kg, dokładnie 2,33. No i co? Zawiera on stelaż aluminiowy, stąd taka waga, no i też jest po prostu wielki, nie? Ma dużo, dużo możliwości, także dlatego jest taki ciężki. Jego wymiary to 32 cm szerokości na 32 cm głębokości, tak o, i 80 cm wysokości. Jak wspominałem, on ma 65 litrów, lecz ta pokrywa tutaj górna, ona się odpina. Można ją tam przemienić w plecaczek taki wyprawowy, mniejszy, gdzie ten duży sobie zostawimy gdzieś tam w schronisku, w kempie, a ten mały zabieramy na plecy i ma on 28 litrów. Także w zestawie jest pokrowiec wodoodporny na cały plecak. I co? Do specyfikacji przejdziemy już z innej perspektywy. No i tak. Jest to plecaczek, jak wspominałem, ze stelażem aluminiowym. Ma on takie mocowanie, że te szelki można sobie rozłożyć na boki, po prostu można zwęzić i poszerzyć ten plecak. Z racji, że jest to wersja damska, później wyjaśnię, dlaczego kupiłem damską, ustawiłem sobie na rozmiar L, czyli na największą szerokość ustawiłem oraz na największą wysokość. Wysokość szelek można regulować w zakresie 15 cm. To po prostu umożliwia nam lepsze przełożenie ciężaru. Ogólnie odpowiednie ustawienie plecaka umożliwia nam lepsze rozłożenie ciężaru na plecach, większą wygodę. A więc tak, to rozsuwa się na boki oraz góra-dół. Mamy także pas biodrowy. Pas biodrowy jest regulowany w taki sposób. Jest on tak jakby, ja to nazwę takim amortyzowanym pasem biodrowym. Z tego co testowałem, bo ja jeszcze z tym plecakiem nie podróżowałem, ale z tego co testowałem po spakowaniu i po wykonaniu iluś tam kroków po mieszkaniu, on bardzo fajnie spełnia swoją funkcję, faktycznie odciąża, jeśli się go dobrze zepnie oczywiście, tu się spina, jeśli się go dobrze zepnie nad okolicą bioder, to on bardzo fajnie to stabilizuje i nie czuć aż tak tego ciężaru samego plecaka, jak i ekwipunku spakowanego do niego. Cóż, są jeszcze oczywiście pasy piersiowe, regulowane, tak jak powinno być, góra-dół. Również fajnie trzymają. No i co? No, ten plecak to jest tak naprawdę wysoka półka, no bo to jest już 1300 zł na stronie producenta, w zależności od sklepu te ceny mogą się w jakimś tam niewielkim stopniu wahać, ale ja go <laughs> oczywiście za tyle nie kupiłem i tutaj zmierzam do wyjaśnienia Dlaczego kupiłem wersję damską? Kupiłem wersję damską, ponieważ pomyślałem sobie, że skoro jest tak duża promocja i tak duża okazja, ponieważ ja go kupiłem na Zalando Lounge jakiś czas temu za 490 zł, to pomyślałem, że po prostu go spróbuję i najwyżej odeślę, wytestuję i go odeślę. No i cóż, ustawiłem te zakresy na najwyższe. No i co? I się okazało, że jest spoko, że pasuje nawet wersja damska. Te pasy biodrowe nie są za nisko, nie są za wysoko, są jak dla mnie 1,80 m i 80 kg są w sam raz. Także co, ustawiłem zakresy na najwyższe i wersja damska okazała się dla mnie dobra. Zobaczymy jak w dalszej podróży. W takich pierwszych wrażeniach myślę, że będzie spoko. Także zakup mam nadzieję, że się udał. Thule ma swoje takie, to się jakoś tam nazywa Quick Verso chyba. No i tak, to polega na tym, że to są takie wymienne kieszonki. Je można dokupować osobno i tam, nie wiem ile ich tam jest, chyba ze 3 rodzaje i można sobie po prostu dostosować pod siebie daną kieszonkę. Ta, która jest dodawana w zestawie, jest w pełni wodoodporna. Można sobie, nie wiem, co chce tam schować, ale mam nadzieję, że to będzie taki lekki game changer, z racji, że jest to w pełni wodoodporne. To się normalnie odczepia. Jeszcze nie za bardzo wiem jak. O, w taki sposób. Ok. I co? To się odczepia, przyczepia się inne, jeśli się ma. I cóż. Z drugiej strony tego plecaczka jest coś takiego. Taka rozciągliwa kieszonka. No, mała, ale na jakieś pierdoły będzie. Tak, teraz tutaj. Ten dół jest oczywiście odpinany w połowie. I tak, tutaj jest taka zasłonka jakby. I tu można sobie włożyć jakieś tam brudne rzeczy ewentualnie, czy coś tam się chce. I ona je fajnie oddziela od tych czystych rzeczy, które są powyżej. Także chyba to będzie spoko. I tak jak wspominałem, ta górna czapa się odpina i tworzy się 28-litrowy mały plecaczek. Jego się tutaj rozpina i się rozkłada, nie? To jest zabezpieczone takim ściągaczem. Także tu jest ściągacz. I co? Plecak jest głęboki, ma przegródkę na laptopa. No jest po prostu bardzo obszerny. Jest taki dosyć luźny, więc dużo, naprawdę dużo rzeczy będzie można w nim zmieścić. A teraz przejdźmy do mojego śpiwora. Czekajcie. A raczej takiej wkładki do hamaka. Można to nazwać taką kołdrą śpiworową, może kołdrą hamakową, kołdrą taką biwakową, ponieważ nie jest to taki klasyczny śpiwór. Jest to taka kołdra, która ma otwór w stronie pleców, przez który się wchodzi, on ma ściągacze i jest to taka trzysezonowa wersja. Ja mam ją od Didi Hammock, a dokładnie kupiłem ją od Błażeja, który zaszczepił we mnie zajawkę do takiego właśnie biwakowania, także pozdro Błażej, jeśli to oglądasz. I co?
Mega fajnie się to sprawdza, nie spodziewałem się, że to będzie takie dobre. Jest to trzysezonowa wersja, wiosna, lato, jesień, bez zimy. Naprawdę dobrze trzyma ciepło, jest to materiał syntetyczny, ale no mega fajnie się sprawdza. I tak, tutaj można sobie, on ma takie ściągacze, jak widzicie, żeby sobie zamknąć całkiem ten otwór na nogi, a jak ktoś chce, no to nie może tak spać, jak tam kto woli. Tak samo jeśli chodzi tutaj, widzicie, to jest ta szczelina. Tą szczelinę zamykamy takimi ściągaczami i co? I mamy takie bardziej szczelne coś. Tak samo jest fajne to, że w niego można sobie włożyć karimatę, która jest jako izolacja od zimnego podłoża albo od jakichś podmuchów wiatru w hamaku, którą zawsze trzeba używać. Także to jest fajne, bo karimaty czasem uciekają po prostu na boki w hamaku, a tu sobie włożymy do środka i ona nam tak za bardzo nie będzie uciekała. Jeszcze ściśniemy sznurkami i będzie luks. No i co? On ma jeszcze taki oczywiście kapturek, który niesamowitą robotę robi. Serio, to jest totalny must have, jeśli chodzi o mnie. Tu jest taki ściągacz i się go zaciąga z dwóch stron. I o, możecie się nawet całkiem w niego schować, więc jest git. Jak jest bardzo zimno i wam gdzieś przepizga, no to możecie sobie zamknąć ten otwór i jest fajnie.
Okej, trochę mnie spocił ten śpiwór, ale cóż, no lecimy dalej.
Tak prezentuje się cały mój sprzęt. Nie jest go, tak jak mówiłem, za wiele, ale jest wszystko, co potrzeba poza spodniami z odpinanymi nogawkami. Tutaj mam oczywiście na GoPro różne pierdoły, ale to wam nie będę pokazywał. Tam są jakieś mocowania i inne tego typu rzeczy. Tutaj tak, mam różne mocowania na GoPro. To jest do szyby, to jest na telefon nieprzemakalny pokrowiec, to jest na rower, żeby nawigację sobie odpalić, ewentualnie na skuter. To jest na klatkę piersiową, ujęcia z tego też będą. I co, kupiłem sobie jeszcze, znaczy kupił sobie tata, ja sobie pożyczyłem. No, to jest oczywiście, oj, lorneteczka. No, nie jest to wysokiej jakości sprzęt, bo za 70 zł, ale do jakichś obserwacji dzikich zwierząt się przyda. I tak, tutaj od Nature Hike mam tą. No co to jest? To jest kosmetyczka. Tutaj oczywiście mugga razy dwa, tak jak już wspominałem. Biorę też zawsze jakieś takie coś do mycia rąk i tak dalej. Zawsze mam maseczki, no bo nie wiadomo w tych czasach kiedy, co i jak. Zawsze mam powerbanka, tutaj kabli nie mam, ale też zawsze mam mnóstwo kabli ładujących, zawsze zapasowe i tak dalej. I co? Wszystkie dokumenty potrzebne, jakieś covidowe certyfikaty, międzynarodowe prawo jazdy, paszporty, wszystko mam zawsze pokserowane po kilka razy i Nawet jeszcze zapisane w dysku internetowym, żeby to po prostu nie miało szans przepaść. Właśnie, jeśli chodzi o komfort w podróży, w samolocie, takie zatyczki to jest coś must have, bo słuchawki wam się rozładują, trzeba je ładować i tak dalej, a to totalnie wygłusza wszystko, nic nie słychać i można se kimać, nie? Tak samo koc. Taki koc kupiłem w Decathlonie za 40 zł. To mi zmieniło po prostu wszystko. Gdybym nie miał tego koca, to by podróż na Bali nie była absolutnie w takim stopniu, w jakim była przyjemna. Więc kocyk trzeba mieć. Jeszcze a propos umilania podróży w samolocie, dodam, bo zapomniałem. Warto sobie ściągnąć podcasty offline, warto sobie ściągnąć Netflixa, jakieś seriale online, ponieważ no nie wiem, jak się leci te 10 czy ileś godzin bez internetu jest czasem ciężko, warto sobie coś pościągać i mieć to na telefonie, bo to znacznie umila i skraca nam podróż. Także tyle chciałem dodać. Takie coś kupiłem, to jest taka ultra light dwulitrowa nereczka, może się tam kiedyś przyda, ona zajmuje co? Tyle co nic, o. Prawie tyle co moje oko. I co? Tyle. Ręczniczek taki jakiś z mikrofibry też trzeba mieć, też lekki. Taka opaska na oczy też game changer, też moim zdaniem trzeba mieć. To jest dmuchana, wygodna z Decathlonu, taka poduszeczka na szyję, naprawdę zacna i przydatna, bo zajmuje bardzo mało miejsca, potem się ją nadmuchuje i jest git. Zawsze, zawsze, zawsze biorę swój hamaczek. On waży niecałe 800 gram. Lezowika polskiej firmy polecam. Oczywiście w tym materiale żadnych produktów nie promuję, nie sponsoruję, po prostu mówię, jakie ja mam, jakie polecam, jakie są fajne według mnie i koniec. To nie ma nic związanego z jakimiś współpracami, bo jestem ciotą i mam mały kanał i tyle. <laughs> I tak pewnie nikt tego nie kupi, tylko kupi sobie coś swojego, ale to szczegół. I tak, zastanawiam się, czy do Afryki brać swój palnik gazowy. Znaczy, oczywiście kartusza nie wezmę, no bo to jest gaz, no nie wolno tego przewozić. Myślę, że sobie po prostu wezmę swój palnik i wszystkie przyrządy, bo to nie zajmuje dużo miejsca. Także w tym trzymam sobie wszystkie, o, nożyk, ten palnik gazowy i jakieś tam sztućce plastikowe. No i tak, a chciałbym przede wszystkim wziąć to dlatego, że będę mógł sobie robić kawkę. Ja wiem, że kocham kawkę. Wy teraz się dowiedzieliście, że kocham kawkę. Więc mam taki ukochany Aeropress i lubię go bardzo często używać i lubię go mieć w podróży. A że mam wielki plecak, to mi się to tym razem zmieści do torby, bo wcześniej na Bali mi się nie zmieściło. A teraz mam duży i mi się zmieści. Teraz tak, jeśli chodzi o laczki. Ja kupiłem sobie takie Salomonki, bardzo wygodne, nieprzemakalne, za 5 stówek w Decathlonie. Co prawda no są one wysokie, tam będzie już ciepło, więc nie wiem, czy je będę brał. Na pewno wezmę Adidasy, bo gdzieś zgubiłem swoje niskie trekkingowe buty, więc wezmę na pewno Adidasy, które mam. I co? Taka czapka bez daszka, czyli kapelusik. Oczywiście First aid kit musi być, tam mam jakieś leki na sraczunie, na jakąś na jakiś ból brzucha i tak dalej. Więc to będę miał jakieś plastry, bandaże i takie podstawowe rzeczy. Tak, portfel sobie kupiłem taki dosyć safety w Decathlonie. Do niego dokupiłem sobie takie coś też w Decathlonie i te karabinczyki przypinam w to miejsce i drugą stronę tego gumowego czegoś drugim karabinczykiem przypinam do spodni, żeby ten portfel mi nikt nie pojebał. Także no, tu się idealnie mieści paszport, ten portfel kosztował z 5 dych w Decathlonie. Zacny jest. Ma trochę przegródek na monety i tak dalej, na suwaczek. Właśnie, jeszcze nie pokazywałem wam mojej kurteczki przeciwwiatrowej i w pełni wodoodpornej od firmy Patagonia. Udało mi się ją wyrwać za 6 stówek. Podobno jest zajebista. Mam nadzieję, że tak będzie. Jeszcze jej nie używałem, ale już wam ją pokazuję. Teraz stanę się top model. Uwaga. Cyk. Jest to taki totalny szelest. Kapturek jest ściągany. Można sobie go zregulować z tyłu i tak dalej. Bardzo fajna. Rękawki regulowane. Tu pod pachami rozpinane dla wywietrzników. I co? Jeśli chcecie jakiekolwiek namiary na mój sprzęt, który mam, który jest raczej budżetowy, to walcie śmiało, piszcie, ja wam postaram się znaleźć linki i wam podesłać. I co? I widzimy się w fazie numer 4. Yo!
Ale grzybów chyba nie ma, nie?
Nie widziałem po drodze.
Ja tak się przeszedłem tylko.
Jeszcze nie ma, no. Okej, kawusia jest pyszna. Jestem w namiocie. To nie jest już hamak, a już pierwsze co zauważyłem, w hamaku się po prostu wygodniej siedzi tak na co dzień, tak jakby. W namiocie zdecydowanie lepiej będzie spać. Tu można sobie wszystko rozłożyć elegancko. Jest dużo miejsca i tak dalej. No w hamaku troszeczkę tego brakuje mi, ale cóż, jest okej. No tu się trochę niewygodnie siedzi, plecy bolą, ale dobra, to mniejsza z tym, bo jesteśmy w fazie czwartej, a w tej fazie będę opowiadał trochę o szczegółach mojego wyjazdu. One nie są jeszcze do końca ułożone, ponieważ jest taki generalnie jakiś tam zarys, powiedzmy.
O którym Wam opowiem. W trakcie się to może oczywiście zmienić, bo jak wiemy, plany lubią się jeść. W tym przypadku pewnie nie raz jeszcze tak będzie. Okej, czyli zacznę od początku, a więc 28 pojawię się już w Johannesburgu, czyli w RPA. No i co? I tam będę miał cały dzień, także z samego rana jak przylecę, szybciutkie zameldowanie zrobię w swoim hotelu, tuż obok lotniska, no i zaczynam działać. A zaczynam działać w taki sposób, że wynająłem sobie przewodnika, który będzie na tyle odważny i na tyle fajny, że zabierze mnie w super, hiper realne, prawdziwe townshipy, czyli do dzielnicy nędzy. Tak, chcę zobaczyć dzielnicę nędzy, taką afrykańską, coś jak fawele, jak takie slumsy, no jest tam dosyć niebezpiecznie, są to chyba jedne z takich najniebezpieczniejszych miejsc w Afryce. Chciałbym je zobaczyć, chciałbym zobaczyć, jak tam wygląda życie, jak wyglądają w ogóle środowisko, jak to wygląda, dowiedzieć się coś o tym więcej i w ten dzień jeszcze mam nadzieję, że uda mi się zobaczyć z przewodnikiem Johannesburg lub Pretorię. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. I dalej co? Dalej jest tak, że 29 z samego rana z okolic lotniska będę jechał na północny wschód, na granicę z Mozambikiem, do Parku Narodowego Krugera i tam spędzę swój taki docelowy czas w mojej wyprawie, czyli będę przez 2 tygodnie wolontariuszem. <laughs> Tak, będę dymał za darmo, a nawet powiem więcej. Zapłaciłem za to, żeby dymać za darmo. No ale cóż, mam nadzieję, że to będzie fajna przygoda. No i co, tam będę przez 2 tygodnie. Ile za to zapłaciłem? Zapłaciłem za to 140 zł za noc, plus w każdy dzień mam 3 posiłki ciepłe, wodę, internet, no i ogólnie warunki do życia. Ja wybrałem taki kemp, taki odsłonięty, mocno otwarty na naturę, na zwierzęta, także jakieś słoniki, żyrawki czy cokolwiek innego się tam znajduje, a znajduje się bardzo dużo zwierząt dzikich. Mogą sobie po prostu podejść pod moje okienko, zapukać i tak dalej, nie? Także to będzie fajne. I co ja będę robił w tym Parku Narodowym? No będę po prostu pomagał razem z innymi wolontariuszami, z jakimiś studentami z różnych krajów. Będę pomagał ludziom, którzy tam po prostu na co dzień przebywają i pracują. A więc tak, będziemy się zajmować takimi rzeczami jak fitomasa. Nie wiem, co to jest. Na tą chwilę nie chciało mi się tego googlować, dowiem się na miejscu. Ale ogólnie też będą tam przeprowadzane różne badania jakieś tam na przykład, o, jest coś takiego też jak ekspozycja budowlana dla projektu AMI. Też nie wiem, co to jest, ale pewnie będziemy budować jakieś tam, nie wiem, co, nie wiem, zobaczymy, okaże się. Jest <laughs> także taki punkt jak feromony pszczele i kwas mrówkowy. <laughs> Też nie wiem, co to jest. Brzmi ciekawie i <laughs> może być ciekawe, zobaczymy. Ale tutaj to, co mnie najbardziej pociąga, to jest monitorowanie nosorożców. Czyli będziemy po prostu monitorować cykl życia nosorożców, dbać o nie, jeśli coś się jakiemuś stanie, będziemy go naprawiać, że tak powiem. I co? I będziemy się nimi opiekować, nie?
To będzie fajne, pewnie będziemy robić takie objazdy wokół tego Parku Narodowego. On jest wielki, nie pamiętam już. Szczegóły dowiecie się już we właściwych vlogach o wszystkim. Także tak, będzie monitorowanie nosorożców i opieka nad nimi. Fotografia stałopunktowa także będzie. To może być fajne. Może będą fajne foty, może <laughs> jakieś wysępie, zobaczymy. Będzie też zawijanie drzew, czyli ja to no po prostu rozumiem to tak, że będzie gdzieś jakieś drzewa będą zranione, podrapane, połamane, to będziemy to zabezpieczać i tak dalej. No po prostu będziemy się opiekować Parkiem Narodowym, tak ogólnie rzecz ujmując. No i jakieś badania tam przeprowadzać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jakoś <laughs> będę w stanie się tam dogadywać w miarę sensownie i mam wielką nadzieję, że super materiały z tego powstaną. Jeszcze nie wiem, jak to ugryźć, ale jak się zastanowię, to coś wymyślę. Ale jeszcze się tak w 100% nie zastanawiałem. I cóż dalej? Dalej zostaje mi jeszcze tydzień, nieco ponad tydzień na samodzielne podróżowanie po RPA. No i tak, wpadłem na taki pomysł, że na pewno chcę zobaczyć jakieś dzikie plemię. Znalazłem fajne, ciekawe plemię, które się nazywa Himba, tylko że ono jest z kolei w Namibii, a to jest ciul daleko od RPA i miejsca, w którym ja będę wyjeżdżał, tak jakby. Ciekawe plemię, tak zwanych chyba brudnowłosych, tak mi się wydaje. No są jeszcze inne plemienia w Botswanie, w RPA też są, no ale to mnie tak najbardziej zaciekawiło. I co? I znalazłem przewodnika, który mnie tam zabierze, ale no to się zesrało i chyba nie wypali z tym gościem, więc muszę poszukać jeszcze innego. No mam dosyć mało czasu, no bo jak to nagrywam, to jest 14 wrzesień, więc za 13 dni wylatuję i do tego czasu chciałbym już to ogarnąć. Ale nie wiem, czy się uda ogarnąć z Polski takiego przewodnika, który mnie zabierze do tych dzikich plemion, więc jak nie w Polsce, choć mam nadzieję, że się uda w Polsce, ale jak nie tu, no to już na miejscu będę musiał jakoś zaczerpnąć kontaktów, nie wiem, w tym Parku Narodowym, no nie wiem, na wszystkie możliwe możliwości będę próbował i powinno się coś udać. Także tak. I cóż więcej wam powiem. No spędzę tam 20 kilka dni, 23 chyba, 24, coś takiego. Jakoś tak, no nie wiem dokładnie. Okej, ja już się zawijam z biwaczku. No był dosyć krótki, ale <laughs> intensywny i owocny w nagranie. Także co, no muszę przede wszystkim teraz posprzątać ten syf, nie? A trochę się go tutaj skumulowało. No tu mam jeszcze jakiś obiadek na później. No miałem tu spędzić cały dzień w sumie, ale wpadła promocja na mój mikrofon, który chciałem kupić, no i muszę go szybciutko pojechać odebrać, bo sklep do 18. No i co? I zawijam się stąd. Ja mam wielką nadzieję, że dużo przyjemności, dużo rozrywki wam sprawię tymi moimi filmami, tymi moimi wypocinami. <laughs> Także was zapraszam do oglądania. Mam wielką nadzieję, że miło spędzicie z tym czas, że czegoś się dowiecie. No i może w przyszłości zdecydujecie się tam pojechać. Także cieszę się, że mogę to robić. Jaram się tym. No i cóż, no i zapraszam do oglądania już niebawem. Yo!
Siemanko, jeśli podobał Ci się mój film lub widzisz potencjał, proszę, daj znać.